Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez P S C, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło Kamyk, to dostaniecie pięć procent coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku kariery Kamyka. Przed nami spotkania w Lidze Mistrzu-, Mistrzów z klubem Bruges. Em, no, a my jeszcze dostaliśmy kontuzję na treningu. Nie my, ale Sven Bender, e, dostał kontuzję na treningu. Trudno, trudno, trudno. Przypominam Wam jeszcze, że w tym momencie, kiedy ten filmik oglądacie, prawdopodobnie Lachu ma jeszcze streama, jeżeli nie Lachu, to ja albo Dev. Em, live charytatywny. Na hitboxie możecie nas znaleźć. E, zebraliśmy już w tym momencie ponad pięćdziesiąt procent zamierzonej sumy, a teraz przechodzimy do meczu z klubem Bruges. E, Kamyk na ataku, Reus oczywiście z lewej strony, Mkhitaryan z prawej, Piszczek na prawej obronie, em, De Gea w bramce. Cóż więcej powiedzieć, mamy mega skład, mega skład, który może właśnie opanować Europę. Miejmy nadzieję, że tak też się stanie. Em, no jeżeli nie, no to będzie lipa, ale myślę, że, że może to się stać. Ze mną i z Reusem. Dlaczego nie? Deszczowo w Belgii, no ale cóż, e, przywitanie i rozpoczęcie meczu. Zobaczymy, jak nam pójdzie mecz z klubem Bruges na wyjeździe. Na pewno będzie ciężko, na pewno będą się stawiać, a w deszczu mi osobiście nie gra się najle-, najlepiej w karierze, więc cóż, trzeba zakasać rękawy, spróbować coś strzelić. Mam nadzieję, że właśnie w ten sposób, tak jak teraz Mkhitaryan atakuje, będziemy atakować przez cały mecz. Teraz przejęcie Castro, Castro do mnie, Kamyk faulowany, falo, falo, halo, to był faul, to był faul. Em, no i będzie rzut wolny, kto do niego podejdzie, ja czy Marco Reus? Żółta kartka oczywiście dla przeciwnika, bo gdybym go przeszedł, prawdopodobnie już bym był sam na sam z bramką, a on popchnął mnie, zobaczcie tutaj w powtórce, Skupter na on we mnie, a nie piłkę miał na celu. I kto? Marco Reus. No Marco Reus może wpakować to do bramki i zobaczmy, czy mu się uda nad poprzeczką minimalnie, ale dobra próba, e, niemieckiego zawodnika. No i połowa, niewiele się wydarzyło w tym meczu. Celtic Glasgow remisuje z Bayernem, em, Atletico spokojnie wygrywa z F C Basel, Inter przegrywa z Benficą, Valencia remisuje z P S G, Sevilla wygrywa trzy zero spokojnie z Besiktasem, no i Tottenham Olympique Lyon po zero, Bayern zero cztery wygrywa z Galatasaray trzy zero, a my powinniśmy coś w końcu strzelić, bo ten jeden wolny Reusa to było zdecydowanie za mało jak na pierwszą połowę. Ależ poklepane! Strzał i niebezpiecznie było. Poklepali zawodnicy Bruges dosyć dobrze. E, Marco Reus miał jeden strzał na razie na bramkę, no i niestety nie był on celny, bo gdyby był, to prawdopodobnie ten wolny zamieniłby się na bramkę. Teraz ja muszę wygrać główkę, wygrałem, no i w końcu może jakąś akcję sklepiemy. Marco Reus przejmuje piłkę, Marco Reus, będzie rzut rożny. Może z tego rożnego coś uda nam się sklepać. Ja poczekam na piłkę, e, w środku pola, dośrodkowanie do mnie, ale Bolat ładny, ładnie piąstkuje, piąstkuje. Durm jeszcze przy piłce, Durm, e, Durm, no i niestety nie radzią sobie z przeciwnikami, przez co tracimy piłkę, chociaż już ją odzyskujemy w Weigl przy piłce. Jest Gundogan, jest z prawej strony Mkhitaryan, no i zobaczymy, e, co zrobi, e, zawodnik Borussii, straci piłkę.
No i ja po raz kolejny faulowany, będzie kolejny rzut wolny i tym, tym, tym razem też Marco Reus przy piłce. Zobaczymy, jak uderzy Marco Reus. On dośrodkowuje na moją głowę. Nie prosiłem o to, a dośrodkowywał Sokratis. No i fatalnie w nogi kolegi z zespołu, przez co gracze Bruges mają kontrę, ale chyba już zdążymy wrócić, żeby obronić się przed tą kontrą. Oj, teraz niebezpiecznie. Vormer przy piłce, podanie do Muniera. Vormer. Vormer jeszcze rozgrywa <laughs> dośrodkowanie fatalne, zeszła mu ta piłka. Koniec tego beznadziejnego totalnie meczu. Ja nie wiem, nie wiem jak to jest zrobione naprawdę, ale czasami po prostu w tych meczach nic nie idzie zrobić. Bruges miał sześćdziesiąt dwa procent posiadania piłki, a było tak, że mieli siedemdziesiąt chyba sześć procent posiadania piłki. Ehm, także no cóż, mecz zaliczony do nieudanych, no ale cóż, jeden punkcik na wyjeździe niby spoko, niby możemy go zaakceptować e, i liczyć na kolejne spotkania, że w nich będzie po prostu lepiej. E, a my wracamy do ligowej rzeczywistości, e, mecz z Hanowerem przed nami, no i tutaj oczywiście już muszę pokazać, na co mnie stać, wrócić do strzelania, a oczywiście w lidze. Oprawa jak zwykle na najwyższym poziomie, a my przechodzimy do spotkania. No tutaj cóż, nie ma taryfy ulgowej. Trzeba wygrać ten mecz, trzeba wygrać go dużą ilością bramek. Ja co najmniej jedną muszę strzelić, a najlepiej jakbym coś jeszcze przyasystował. Ładna górna piłka do mnie, jeżeli to opanuję do... Oj, to jest czerwona kartka, panie sędzio, wywalić go z boiska od tyłu wślizg. Ja tu już miałem bardzo dobrą pozycję, żeby wejść w pole karne, no wyciągnij mu czerwoną kartkę. Żółta, panie sędzio, chyba się nie zrozumieliśmy, naprawdę. Co to miało być w ogóle? Sané dostaje żółtą kartkę w czternastej minucie, ale to co zrobił sami widzieliście. Aj, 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 aj. Ja będę, no nie będę strzelał, będę dośrodkowywał, szukał tego dośrodkowania, chociaż to ja chyba powinienem być w polu karnym. Dośrodkowanie, no takie na pół, na pół. Jeszcze strzał, ale Radlinger broni. Znowu podanie do mnie. Ależ wysunąłem tutaj Dendokera, gol! Jest asysta Dendoncker. Nie wiem, jak ten koleś w ogóle ma na nazwisko. Mam problem od początku z wymową go i nie wiem, skąd on jest. Ale najważniejsze, że strzela bramkę po moim podaniu. Zobaczcie, jak tu ładnie wyczekałem. Dostałem piłkę, popatrzyłem się i no idealnie w uliczkę, a ten z lewej nogi nie dał szans bramkarzowi. I jeszcze raz zaraz muszę zobaczyć jego nazwisko, żeby wam powiedzieć, kto to był i kto strzelił tą bramkę. E, fantastyczne uderzenie. No, no może bez przesady, po prostu dobry strzał. Kibice Borussii oczywiście muszą być nas, z nas teraz zadowoleni, bo prawo, prowadzimy po pierwszej połowie, w pierwszej połowie Dendoncker, Dendoncker, Dendoncker. Och, to ciężkie nazwisko.
Gol! <laughs> Ja bym przez cały czas miałem japę otwartą, bo nie wiedziałem, co tu się wydarzyło tak naprawdę w tej akcji. A jednak mamy bramkę wyrównującą i to jak szybko. Zobaczcie, tutaj no po prostu przez przypadek ta piłka znalazła się pod nogami tego zawodnika. Później świetnie obronił De Gea, ale ta dobitka już, no tutaj też no dwudziestka piątka nie ogarnęła. To chyba Sokratis. E, no nie, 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 nie. My strzelamy, a tu nagle gol w pięć, cztery minuty później. Tak nie może być. Ależ to przejmuje. Nie! Gdzie faul? Co? Słucham? Panie sędzio, ja tak fa- fantastycznie, nie fatalnie, fantastycznie to przyjąłem, a pan gwiżdże, no nie, co tu się dzieje w ogóle? Kamyk, wchodzę do środka, Kamyk strzał z daleko! <laughs> Lecę jak samolocik, tak jest, to jestem ja, Bramka, asysta, no i to jest prowadzenie dwa do jednego po pierwszej połowie. Tutaj dobrze mnie znalazł, no miałem mnóstwo miejsca, aż mu pokazałem, patrz ile mam miejsca przed sobą, piątka nie ogarnęła, już trzech obrońców było koło mnie, ale ja zdążyłem oddać strzał zza pola karnego, uderzenie, bramkarz szukał szczęścia, ale to wykończenie było zbyt dobre, żeby mógł to obronić i prowadzimy dwa do jednego przed zejściem do szatni. No i schodzimy do szatni przy wyniku dwa do jednego dla nas. Bardzo korzystny wynik, tym bardziej, że Bayern ma jeden jeden z Lipskiem. Z Lipskiem, którzy, wiecie, awansowali Beniaminek i remisuje z Bayernem. Oby tak dalej, no to może w końcu damy radę przeskoczyć Bayern, bo po ostatnim remisie, kiedy to nie grałem, ciężko. Weigl do mnie na lewą nogę, no to on będzie wiadomo, że zej... Oho, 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 oho! Ja już wiedziałem, kiedy to robiłem, że po prostu, no, to musi wejść. Tam tak się wyłożył ten obrońca. Nie wiem, czy to Sorg nie był, po prostu aż mi go było szkoda, zobaczcie. Było wiadomo, że zejdę na prawą stronę, ale żeby aż tak go zrobić. Jeszcze chciałem przejść tego kolejnego obrońcę, ale myślałem sobie, dobra, co za dużo, to niezdrowo. No i to piłka rąduje w rogu bramki. Ósmy gol w Bundeslidze, sześćdziesiąta ósma minuta. E, o to chodzi. Może pierwszy hat-trick w końcu. Kurde, niewiele do tego brakuje. Kamyk rozpędza się niczym pociąg. To jest pociąg po hat-trick, pociąg po hat-trick! W końcu hat-trick! I to jeszcze sto dziesiąta moja bramka, która podwyższa moje wykończenie. Tak jest! Hat-trick! Zbiorę piłkę w końcu z Bundesligi. No tutaj nie miał szans, ta piętnastka, nie wiem, czy tak wolny jest ten obrońca, ale próbował mnie łapać lewą, prawą, e, a ja z lewej wykończyłem po długim i to jest hat-trick mój pierwszy w Bundeslidze.
Niesamowicie się z niego cieszę. No trzy bramki, jedna asysta. Czy można chcieć czegoś więcej ode mnie w tym spotkaniu? No nie wydaje mi się. Pięknie to zrobiłem. trzy, cztery do jednego. No i to już są trzy punkty w kieszeni. Koniec, koniec, koniec. cztery do jednego, hat-trick. Zobaczcie, jak ładnie odbieram piłkę. Tak jest, dziękuję. Cztery strzały, trzy bramki. To mi wystarczy. Zabieram piłkę, pokazuję kibicom. No i cóż, zawijam na chatę z tą piłeczką w końcu. Kolejna piłka do kolekcji, znaczy pierwsza chyba z Bundesligi. W B P L chyba coś strzeliłem, w Championship też mi się wydaje, że hat-trick był. cztery do jednego, pięknie. Bayern niestety wygrywa z Lipskiem dwa do jednego, więc udało im się urwać te trzy punkty. No i zaraz zobaczymy, jak wygląda tabela. Oczywiście trening pierw przed tym wszystkim. Niedługo wskoczy mi coś na dziewięćdziesiąt osiem w końcu. Zawodnikiem meczu oczywiście zostałem. Zwinność wskoczy mi na osiemdziesiąt dwa, ale już niedługo dribbling i kontrola piłki mi wzrośnie, co jest bardzo, bardzo ważne. Dalekie strzały niedługo osiemdziesiąt osiem, co też jest spoko. Siła strzału też mam wysoką. Kurde, no jestem napastnikiem chyba kompletnym. Durm wracam. No dobra, cieszę się. Zobaczmy na sezon. Zobaczmy, jak wyglądają statystyki zawodników. A, to jest mm, eliminacja do Mistrzostw Europy. Aha! Ciekawe, czy zagram w pierwszym meczu. Chyba tak, bo jest zbyt e, dużo przerwy, żebym nie zagrał. Wszystko w końcu zaliczyłem. Jest jedna asysta, są bramki, e, jest e, strzały i bramki czterdzieści pięć procent, dziewięć siedem ocena, także mimo bardzo, bardzo ciężkich celów, no bo dziewięć zero, e, żeby mieć co najmniej ocenę, żeby mieć trzy strzały na bramkę, trzy, trzy bramki co najmniej e, w czterech spotkaniach, czterdzieści pięć procent, żeby mieć strzałów, stosunek bramek do strzałów i asystę, to naprawdę sporo, ale jak widać to dało radę. Nagroda dla wirtualnej gwiazdy pewnie za spełnienie wymagań, chociaż chciałbym zobaczyć coś innego. No ale dobra, skoro są Mistrzostwa Europy, to Mistrzostwa Europy i gramy ze Szwecją. Ciekawe, czy w eliminacjach będzie Zlatan, czy on dalej gra w dwa tysiące osiemnastym roku. Zaraz się przekonamy, zaraz zobaczymy te składy, niech oni tak wyjdą. I czy jest Zlatan? Tutaj nie wiadomo. W każdym razie nasz skład wygląda następująco. Kamyk, Lewandowski, Błaszczykowski, Piszczek, Kamiński, Glik, Linetty, Krychowiak, Dziwniel, Pawłowski i Szczęsny. Także przechodzimy do meczu. Zlatana chyba nie widziałem tam nigdzie podczas rozgrzewki, także chyba Zlatan już zakończył karierę. No pewny nie jestem, w każdym razie nie ma go w reprezentacji, może zakoń-, zakończył karierę reprezentacyjną, także nie ma go tutaj z nami, nie ma Zlatana, a szkoda, bo chętnie zmierzyłbym się z taką ikoną futbolu. Ładnie poklepane Błaszczykowski. Co on tutaj zrobi? Podanie do Piszczka. Piszczek będzie szukał naszych głów, mojej Lewandowskiego, albo nogi. Ależ Elm tutaj obronił. Jeszcze Lewandowski nie był faulowany, będzie rzut rożny, ale ta obrona Elma zasługuje na, no po prostu owację na stojąco. Zagrajmy to na blisko, zagrajmy to na blisko.
Ja to wezmę na plecy, między nogami, Kamyk, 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 faul, karny, nie, nie ma karnego, czy wy to widzicie? No niesamowite, ale to jak zagrałem między nogami obrońcy, to po prostu hit. E, tutaj jeszcze, aj tam jeden trik tutaj tak pokazany, niewiele zmienia. E, ten poprzedni moglibyście pokazać, e, to było coś. Między nogami Skupter, no po prostu hit, hit, hit. Szkoda, że nie było karnego, dziwię się, że nie było karnego. No ale Szwedzi po prostu bronią się na razie bardzo, bardzo dobrze. Koniec pierwszej połowy zero do zera, ale mogliśmy prowadzić. Szwedzi raczej nas nie, nam nie zagrażali. Dwa lub trzy razy próbowali wrzucić piłkę, ale wszystko wyłapywał Szczęsny, zbyt głębokie te dośrodkowania. No ale my musimy podnieść poprzeczkę sobie, no i ja muszę wysunąć albo ja Lewandowskiego, albo Lewandowski. Dobrze, Krychowiak teraz, co on tutaj wymyśli? Podanie do Pawłowskiego, Pawłowski do Lewandowskiego, Lewandowski, Robert Lewandowski strzał i broni Olsen. E, dobra akcja lewego. E, spróbujmy zrobić... Nie, dobra, do środku, do środku gdzieś tutaj. Czekam na piłkę, ale zbyt głębokie po raz kolejny dośrodkowanie i Olsen nie ma problemu ze złapaniem tej piłki. Linetty, ja z Lewandowskim, lewy na boku. Jest Pawłowski, Pawłowski schodzi do środka, Pawłowski strzela, broni Olsen, wybicie, strzał Linettego! <laughs> O, piłka jeszcze leci i myślę, że byście uważali, żeby nie dostać z piłki zaraz. Rybus wchodzi za Błaszczykowskiego, ale to, co zdobił Linetty, zabił chłopak po prostu. Krycha i jeszcze ostatnia akcja, Klich i koniec, nie będzie ostatniej akcji, zero do zera niestety. Ale sto czterdzieści ukończony mecz, więc, więc wytrzymałość mi wzrosła. <laughs> Brak w ogóle jakichś highlightów, żeby cokolwiek pokazać z tego meczu. Hiszpania wygrywa trzy do jednego ze Szwajcarią, Grecja dwa do zera ze Szkocją. Zaraz zobaczymy, jak wygląda tabela tych eliminacji do Mistrzostw Europy. Tabela wygląda mniej więcej tak, że po trzech spotkaniach mamy trzy remisy. Tak samo jak Szwecja. No fatalnie to wygląda. Fatalnie, fatalnie, fatalnie. Grecja o dziwo prowadzi. Szkocja, no na razie w ogóle <laughs> tak naprawdę po trzech kolejkach cztery zespoły nie mają zwycięstwa, co jest bardzo dziwne. Ta tabela wygląda naprawdę śmiesznie po trzech kolejkach, ale nadal jesteśmy w zasięgu Hiszpanii oczywiście. Wszystkie spotkania jeszcze przed nami. Ciekawe, czy wyjdę w tym meczu, meczu ze Szkocją. Tak, wyjdę, więc, więc to zobaczymy już w kolejnym odcinku. Znowu z Lewandowskim, Milika tam nie ma nigdzie. No i to by było na tyle. Statystyki zawodników zobaczmy sobie w Bundeslidze. Najlepsi strzelcy ja z dziewięcioma, ale zobaczcie, że Bony ma osiem bramek, a Campbell siedem, więc To nie jest tak, że ja strzelam tych bramek mnóstwo. Każdy strzela ich sporo, ale ja mam ich najwięcej. E, no, ale to nie są duże różnice. Także to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Kariera Kamyka się rozkręca. Pamiętajcie, to nie jest tak, że o nudy teraz, nudy, trzeba dokończyć ten sezon. No i jak wejdziemy w ostateczną fazę, wtedy będzie ciekawie. Teraz jeszcze sezon się rozkręca. Trzymajcie się, do usłyszenia. Nara.